Ciężko i dzisiaj zagram sobie w Minecrafta. Długo mnie nie było. Fakt. 3 dni. I byłem u ciotki na plotki. I tak ogólnie to jest więzienie, to co budowaliśmy ostatnio z Faksiem. Chyba pamiętacie nawet. No i ten. Kurde. No i nie było mnie 3 dni. A jak wróciłem, to pokraka ze mnie. Pośliznąłem się. No i wyrąbałem. I rozciąłem nogę i musiałem szyć. I z tego powodu również nie było tyle odcinków. Także jesteśmy na razie w tym więzieniu. Biuro szefa, czyli moje. No na pewno jakiś frajer zastąpił. Dobra. Kurde, jak to się otwiera. No, kurde. Dobra, nikogo nie ma. Dobra, biegniemy. Co tam jest? <gasps> Dawno mnie nie było, w to mieście, to chyba nie było. Co to jest? Pinokio? Młyn? Więzienie. Idę do młyna, bo tam nie było. Trochę dziwny ten metal, dobra. To nie ktoś budował jego. Tu widzę pszenicy. No i... No nic tu nie ma. No goddammit. Dobra, idziemy zobaczyć tamto, bo nie wiem, co to jest. Dawno nie grałem. Zenhuntowany! Zenhuntowany! To co, jakiś mechanizm? Dobra, idziemy. Bum. Bum. Dobra, chodźmy stąd. Szybko, hop. Hop. Ha! Nie trafiłem. O, dobra, trafiłem, biegniemy. A najpierw zjem mięso zombie. Nie zatruję się, mogę się założyć.
Przegrałem zakład. Cyk. Co za jest? Kurde. Co on tu buduje? What the hell? Co to jest? Co to jest? Muszę to zbadać moim wykrywaczem badania. Cyk. No. No. Co tak ladży? Co tak ladży? Co tak ladży mówię? Co to kurde, zacząłem jakieś. Bro. No tam jest wejście, dobra. Co tak ladży? Co to w ogóle? Jakieś konusy. Wyjście. Jakie kurde wyjście? Nie mogę, mamo. Dobra, przepraszam za to, ale musiałem spróbować miodu, czy jest dobry. Dobry jest. Ja tam nie lubię. Mam swoje pszczółki. One bzykają. Where ja jadę? O, tak w ogóle to ja mój skin. <laughs> Już wiedzieli, wiem. Gdzie ja jadę w ogóle? Dobra. To będzie taki odcinek zwiedzeniowy. Tak coś nikogo nie ma taki. To zwiedzamy, co on tu pobudował. No, miałem taki trochę kiepski odcinek. Ale jeszcze dzisiaj chyba nagram GTA San Andreas 5 GTA. Mi się pobiera. GTA 5 zostało 1%. <laughs> Żartuję, zostało ile tam 60, nie wiem. No i co? Gdzie to jedzie? Ja pierniczę. Mocno gdzie to jedzie. No. Jakiś roller coaster to jest chyba. Aaaa, co to jest? Dobra, cicho się. God damn it! I really wanna go home!
No, Wyrzuć ofiarę. Ja pierniczę. Stop! Stop! Nie wychodzę! Nie wychodzę! Nie, mój kilo! Nie, nie! To ja pierdzielę! Uciekać! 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 Nie no, masakra ludziska. A! No to mnie zabije. Co to jest? Aha, więzienie, dobra. No kurde! Ja się nie dam. Nie jestem taki mieciu. Cyk, cyk. Nie wiem, po co to w ogóle to takie duże robię, jak to jest takie małe. Skok wiary! Oh, no, my very home. Dobra. No przyspiesz mieć. No może jak dojdę do domu, się z wami tam spotkam i już chyba pożegnam, bo to jest taki odcinek taki przemówieniowy, ale nie chciałem tego robić. Tak, wiecie, tylko tak. No, żeby wam w grze to tak mówić, żebyście zobaczyli, co tam jest. No to ja tam dochodzę i się z wami tam będę żegnał. No to widzimy się w domu. Dobra, jestem w domu i chciałem wam pokazać jedną rzecz. Znaczy dwie. Widzicie to? This is my gear na tym serwerze, która nie istnieje, a tam jeszcze wam pokażę taką jedną rzecz. I się tam z wami pożegnam. Dam, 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 dam. To moda tak nie wyszła. Ale tak to fajnie to wygląda nawet. Ten kodek jest fajny. Nie wiem, czy widzieliście to. Chyba widzieliście, ale wam to pokażę jeszcze raz dla pewności. Pięknie buduje, prawda? Jak reality. Dobra, to wam chciałem pokazać tylko. No i ten. Tak ogólnie to... No więc chyba nic tu nowego chyba nie ma. No i tyle ogłoszeń duszpasterskich. Teraz idziemy do domu. A, bo dobra, tu się z wami pożegnam. Dobra, to... Czekaj. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No i oczywiście wchodźcie na moją stronę, na mojego Facebooka. Ten link w opisie. Chyba. Tylko do Facebooka, a może nawet do tego. A może nie będzie. Zobaczę. Cześć! Pa!